Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy w serii Projekt X z Minecrafta i ta seria będzie fabularna i to będą podzielone na sezony. I to nie będzie tak, że, yy, że nagram jeden odcinek, potem już nie nagram, będę nagrywać, bo mam scenariusze gotowe. No więc zobaczycie, co tutaj będzie się działo. No a teraz jestem na lotnisku i teraz będę szedł, yy, jechać do domu. O!
Pomocy!
O! Dż- O, to jest widzę jeden z mieszkańców.
Pomocy!
Witaj. Ty.
Szefie, szefie, pomocy.
O, o co chodzi?
Jakiś... Jakiś bandyci mi weszli do domu.
Gdzie? Co się... Co?
No do mnie do domu wkradli się i musiałem uciekać.
Dobra. Dobra, idziemy. Chodź, jedziemy. Gdzie to... Y, ty mieszkasz tamtej od razu, tak? Chodź.
No chyba, no tak no. Jeśli ma pan na myśli, to malej.
Tutaj? Dobra, uważaj, ty tutaj zostań. Dobra, ja tam idę. Czy jest tutaj ktoś? Jest tu ktoś. Czyli na razie to... Y, muszę się zobaczyć, żeby oni tak nie widzieli. O! Dobra. Jeden. Drugi. Jeszcze są na górze chyba. O! Jest, dobra. Nie ma ich. Jest, udało się. Czysto, może pan przychodzić. Jest.
Dobrze, dobrze, idę.
Jest, mam pan, tylko to pan ma tutaj tego, tutaj nie tych rzeczy tutaj w domu. Trupów.
A, a to już się tym zajmę. Mam miejsce.
Dobra. No, a. <laughs> Okej, nie wiedziałem.
Dzisiaj będzie palenie dużo. Dużo palenia będzie.
No to tam przy, przywieź mi tam Mietek to na stos, potem to ja to załatwię.
Y,
Tam mi przywieź to pick-upem.
Dobrze, do widzenia.
No, no do widzenia. Nie widzę, tak wygląda tutaj życie. No i właśnie widzę w tym problem, że jest taka jedna osoba, która wysyła ciągle yy, mm, ludzi tutaj. I ona prawie co kilka dni wysyła ludzi. Tylko właśnie taki problem, że nie wiem, kto to jest i będzie trzeba załatwić. Trzeba będzie się dowiedzieć, co, co to jest, kto to. O, tu kolejni ludzie są. Ogólnie widzę, to jest wyspa moja, na której ja rządzę. Tutaj są mieszkańcy i tak dalej. Nie widzicie, widzieliście też jedną pierwszą akcję tutaj. A teraz zobaczycie willę.
Jest silniejszy niż myślałem.
Wysłać kolejnych?
Nie, zostawmy ich na później.
Dobra, tu jest ta moja willa. Zaparkuję sobie w garażu. O. No i idę do domu. Powiem wszystko to Kasprowi. Halo?
Witaj. E, właśnie, pamiętasz, jak ci opowiadałem, że jest problem, bo y, ludzie ten, czy jakaś osoba wysłała ludzi na mnie?
Cześć! No, mówiłeś to.
No, no to właśnie przyjechali i przed chwilą z nimi się strzelałem. Więc na niedługo mogą kolejni przyjechać, więc trzeba się uzbroić.
A.
Jakby się tylko cię informuję, nie?
Ja mam jedynie to.
Skąd to... m- A, bo ci dawałem.
No.
Okej. A masz tę amunicję? Czy całe wytraciłeś?
Mam, przecież nikt tu nie był.
No okej. No to jutro musimy się uzbroić. Jutro ciebie, jutro to jeszcze tobie dam jakąś broń. Lepszą.
No okno.
No, no to żegnaj.
Teraz idę na lekcję dalej.
Zresztą czasami jest jakiś nienormalny. Ale dobra. Idę do mojej piwnicy się uzbroić. Tutaj są bronie. A tutaj są zbrojki. Chcę wojny, to ją dostanie.